Myślę, że warto zacząć od wyjaśnienia tej tezy.
Uczą się wypowiadać, w kulturalny sposób przedstawiać swoje racje. To dzięki turniejowi debat oksfordzkich, który odbył się w średzkim Liceum imienia Powstańców Wielkopolskich. Zmierzyli się uczniowie szkół podstawowych z powiatu średzkiego, którzy od października byli przygotowywani przez uczniów liceum.
Debaty oksfordzkie jest to rodzaj turnieju, rodzaj takiego sporu merytorycznego i werbalnego między dwiema stronami. I u nas w szkole już od kilkunastu lat istnieje klub debat, w którym uczniowie się szkolą w tym kierunku.
W debacie oksfordzkiej biorą udział dwie drużyny, zazwyczaj trzy lub czteroosobowe, marszałek czuwający nad prawidłowością przebiegu debaty oraz osoby decydujące o wygranej, czyli jury lub publiczność. Uczestnicy debat podkreślają, że taka wymiana myśli ma ogromną wartość.
Wartość tych debat przede wszystkim opiera się na umiejętności argumentacji i przekonywania innych do swojej racji. W obecnych czasach żyjemy niestety, ale w sytuacji, w której wiele osób nie potrafi ze sobą się porozumiewać w sposób kulturalny i w sposób, który doprowadza do jakiegoś wspólnego zdania, do jakiegoś konsensusu. Ale debaty również rozwijają umiejętności merytoryczne, szukania danych, zdobywania informacji, ale mówię, doprowadzają również do posiadania ogromnej ilości wiedzy, ponieważ tematy są chociażby od y, wysyłania rakiet w kosmos po edukację, ponieważ chociażby dzisiaj debaty niektóre dotyczyły właśnie sfery edukacji.
Uczestnicy debat oksfordzkich podkreślają również, że umiejętność debatowania pomoże też w przyszłym życiu zawodowym.
Myślę, że debaty oksfordzkie właśnie są po to, żeby rozwijać u nas te umiejętności retoryczne, ale też merytoryczne. Dlatego też przygotowanie do, ka- do każdej debaty wymaga poszukania wielkiej wiedzy, no i to może się przydać właśnie w przyszłości też, no bo musimy umieć argumentować to, co chcemy powiedzieć i umieć to powiedzieć. Tego właśnie uczą nas debaty oksfordzkie.
Przed debatą każda z drużyn poznaje tezę debaty. Teza powinna mieć formę zdania twierdzącego. Zadaniem jednej ze stron jest wykazanie prawdziwości tezy, a drugiej jej obalenie.
Trzeba powiedzieć, że jest to świetna inicjatywa, wspaniały pomysł i patrząc jakby na debaty prezydenckie, które się ostatnimi czasy odbywają, to muszę powiedzieć, że jestem zbudowany młodymi ludźmi i tym, że właśnie w taki sposób potrafią debatować kulturalnie, z wysoką erudycją. Jestem naprawdę pod wrażeniem i gratuluję im z całego serca, bez względu na to, jaki będzie wynik dzisiejszej debaty.
W turnieju wzięło udział siedem czteroosobowych drużyn ze szkół podstawowych z Środy, Zaniemyśla, Giecza i Dominowa.